Cześć, witajcie, z tej strony Buzkaa, witam serdecznie wszystkich na serwerze Just PvP. Ostatnio sobie tutaj gotowaliśmy dosyć dużo i wyszedł nam taki dobry serwer. Jest tutaj nasz kucharz też, proszę tutaj, panie kucharzu.
Siema kurwa w mojej kuchni, dzień dobry.
I przedstawimy wam dzisiaj kolejną edycję serwera. Zapraszamy wszystkich, odbędzie się edycja w piąteczek, ale więcej informacji już tutaj może Czarny wam powie, więc posłuchajmy.
Piątek 18, Just PvP, zmiany w gildiach, jakieś różne skarbce i tak dalej, sobie obczaicie wszyściutko levele gildii i jedyne możliwości zdobycia diamentowych itemów będą teraz w gildii. Zmieniliśmy kilka rzeczy, są zboostowane refile, zajebista sprawa, bo będziemy się bić na żelaki przez większość edycji, więc teraz refile dają 4 serca, a nie 2, czy tam ile tam dawały, chyba 2, co nie? Standardowo.
Nie pamiętam, panie. Możliwe, możliwe, sprawdzimy.
To albo dają 4, albo 5 teraz.
Sprawdzimy na edycji.
Sprawdźmy to.
O, możemy tutaj nawet zrobić, no.
Masz.
Dobra, GM zaraz wpiszę.
Amciaj. Om nium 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 nium. O, ale dobra kuchnia.
O, no 4.
No i teraz 4 dają.
Ale dobre.
<clears throat> Więc to są takie minimalne zmiany. Jest oczywiście ich o wiele więcej, lecz musicie sprawdzić na starcie edycji piątek 18.
Uuu, hype.
Bo my musimy iść gotować.
Dokładnie, słuchajcie, musimy iść gotować, także
Konkursik oczywiście, tak jak zawsze, na fanpage'u jest i pod twoim odcinkiem niki można pisać, lajkować.
na fanpagę. Pewnie. O, widziałem.
Każde 50 łapek, załóżmy, to jeden VIP. Może być?
O kurczę, zobaczcie, czyli 50 łapek to jeden VIP. Jak wbiją 100, to już będą dwa VIPy. O kurczę.
Jest. Jest.
O kurczę, jak fajnie można sobie VIPa zgarnąć. No cóż. No, także słuchajcie, taki krótki odcineczek właściwie informacyjny o tym, żeby was poinformować, że wystartuje nowa edycja. Trochę nam się przełożyło, miało być już to wcześniej, dużo graczy też czekało, więc mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. No i cóż, widzimy się na starcie, pewnie będzie live na moim kanale, także zapraszam. No i cóż, masz coś już... O, nie. Czekaj, oj, oj, oj.
Nie, nie rób tego.